Ale szalom kochani, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Shogun Total War 2 na dodatku DLC Fall of the Samurai. W ostatnim odcinku, bo w sumie był to odcinek w sumie wprowadzający. Co to jest? Dobra, próbujemy. Tak, sobie po prostu testuję. Nie słyszycie już u mnie szumów z jednego powodu, ponieważ <laughs> no po prostu naprawiłem sobie. Nie, się to okazało po prostu proste jak drut, czekajcie. No nie, no wywal to. Przepraszam was, no wywal to. Głębie pola nie dla mnie. Cały rozmazany. A ja chcę taką bardziej żyletę. Chociaż no coś spierniczyłem i tego żyletą można nie nazwać. No ale dobra, no lepsze to niż nic. Ostatnim razem sobie zdobyliśmy tą prowincję i ci panowie wypowiedzieli nam wojnę. A my, nie mogąc nic zrobić w tej chwili, robimy sobie następną turę, co właśnie się teraz stało.
しば し 休む必要があります。
I dajemy ruch naszym przeciwnikom. Komputerowym, na szczęście. No ja spróbuję się przed nimi wybronić. Bo oni chyba mają dwie prowincje, a nie jedną, także mają chyba dwie armie co najmniej. Tak jest z generałem. A, to już się która skończyła.
戦の準備はできております。
No właśnie, tu już nam jedna idzie.
殿、
O nie, nie, nie. To od razu po stolicę, bo na szczęście jest coś tutaj takiego w tej grze jak ostrzał z morza.
出航 します。
Ja nie zdążę kawalerii zrobić, to nawet nie ma co. Dlatego nie robię jej teraz. Moim głównym teraz celem jest obrona stolicy.
我が刀は殿のためにござります。我が刀は 殿のためにござります。
Także no. A mogę was zwerbować?
準備は万端にござります。
Czekajcie. Gdzie to zajmie? Dwie tury, to nie. No dobra, no. Tutaj to się bada. Czemu ja badam jakieś stocznie? Weź mi zrób jakąś administrację lepiej. Kawalerię z rewolwerami. Chociaż nie, nie, nie. Na razie pieniążki trzeba, bo z pieniążkami jest bardzo źle. Dobra. No on mnie pewnie teraz zaatakuje, pewnie zaatakuje mi teraz stolicę. Pewnie jednak mi nie zaatakował stolicy. Bo nie zdążył dobiec.
ご指示を。
Czyli jednak mogłem sobie stworzyć kawalerię, chociaż do obrony zamku taka useless trochę. Jeżeli ja tym odejdę,
ご指示。
ご指示を。
No też czekajcie, bo to jest... Tai. Kofu, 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 Kofu. Kofu mam uwielbienie, to mi wojny nie powie. Tutaj mam... Mo. Tutaj mam cesarza, także nie. To i tak musi tu zostać, bo ja się boję, że oni się zawołają do wojny nawzajem. Że tego typu tutaj się sprzymierzy i mi wypowie wojnę. To tutaj muszę tego bronić.
ご指示を。船ではそ こ へ行け ま せん。
A przy okazji pokażę wam, jak ostrzał z morza wygląda. Jak wygląda ostrzał z morza w tej grze. Dobra. Dobra. Ej, ej, on mi odwrót.
兵糧を集めており。
A, on mi teraz będzie plądrować wszystko. Przecież czekajcie, czekajcie. Ja... Nie no, to ja się i tak muszę zbliżyć do niego. On ma samą tą piechotę liniową, to nie.
殿、蜂の巣にしてやれ。
To boisz się, że przegrasz? To jest jak idiota, będziesz mi tutaj latać i wszystko niszczyć.
殿、いざ進まん。待ち伏せを仕掛けます。
O matko boska, dobra.
殿、ご指示を。
Jak mi to zaatakuje, to wtedy go... To wtedy po prostu wybiegnę z tej stolicy, żeby go po prostu zaatakować. Bo ta linia, w sumie to telegram. Ten telegram daje mi bardzo dużo w tej początkowej fazie. O! Gość mi oblega stolicę. Myślałem, że przyjdzie do szturmu. Tutaj jedzie jakaś jeszcze armia śmieszna.
ご指示を。
Też gość ma same tego. Taci z jaj. No dobra, spróbujmy to zrobić. Zanim te posiłki dojdą z kawalerią ciężką. I no. Trzeba będzie to wzgórze nad nami zdobyć. To tu... Dobra. Jest sucho, mogę rozstawiać. Chociaż wolałbym, żeby było jasno. No oczywiście się nie mogę doczekać. Jest aż żar. Czekajcie, czy ja koniecznie muszę to zdobywać wzgórze? Czekajcie, weź mi zrób. Weź od was oddziel.
Weź mi was tak rozstaw. Daj mi rozstaw tak, zrobi takie klasyczne ustawienie.
Sir, attack!
Rozpocznij bitwę.
Strike and put fear into their hearts!
Czekajcie, bo oni się będą ruszać? Tak, oni się będą ruszać. Także musicie mi tutaj Nie no, tutaj nie. Dobra, niech oni podejdą, niech oni podejdą. Niech oni podejdą, bo ja im puszczę artylerię. Chyba że czekajcie. Weź mi tutaj ich walnij. Uf, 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 uf. Wiem, że się trochę zmęczycie. Oni chyba nie mogą tędy wleźć, nie? Jak mogą, to będę... Chociaż nie, czekaj. Dasz mi ich tutaj, przynajmniej jeden oddział. Drugi żeby ma stać tutaj. Generał będzie stać tu, z tyłu. Czekaj, wy musicie tutaj stać. Dobra. Zaraz nam wejdą w zasięg. Oni już są w zasięgu. O nie! To był głupi pomysł. Czemu mi nie strzelaliście? Hello. Daj mi was tutaj, ten ostrzał. Ja oczywiście spierniczyłem. Aaaa. Daj mi, ustaw mi was tutaj, ustawisz mi siebie tutaj. Ty mi biegniesz w tych. Tu mi się kata to jest właśnie miejsce, gdzie się ta kawaleria nie przestawiła. Daj mi tu przegrupowanie, bo ja przegrywam na pełnej linii. Chyba full odwrót. Full odwrót, zostają mi tylko ci. Gatiziari, no oczywiście, że Gatiziari, nie? A oczywiście oni mi zapierniczają z prędkością światła za nimi.
Sir, I fear your general is in mortal peril, sir.
Oj, kiepska bitwa, kiepska bitwa. Spierniczyłem, panowie, spierniczyłem.
No walnij w nich. Eee. Czekajcie, nie, ja muszę sobie to zrobić inaczej. Nie, to trzeba inaczej, to trzeba inaczej, to trzeba inaczej. Czekajcie, to trzeba inaczej. Tu są z poprzedniego tego razu. Ja to spierdzieliłem po prostu. A ja myślałem, że to <laughs> ja będę musiał podchodzić. Ja zapomniałem przecież, że typ nie ma jednostek praktycznie do strzelania i to on musi podejść siłą rzeczy. Czekajcie. Daj mi ciebie, tak? O matko, no ja to jestem jednak mistrz, tyle wam powiem. Co tutaj by jeszcze, jakby to zrobić? Czyli o wzgórze się bić nie będziemy, bo to samobójstwo. Ale co tu? No, szybciej. Sucho, dobra, rozstawiaj. Idealna pogoda. Mamy jakąś górkę? Oczywiście, że nie mamy górki. Ale jest strasznie płasko. I teraz mi puść. Poczekamy też.
Sir, attack! Strike and put fear into their hearts!
No już. Teraz tylko... No to trochę potrwa, zanim oni tutaj dojdą. Gdybym was tak zamienił miejscami, że czekaj. Bo oni nie polecą mi na tych raczej. Teraz tutaj zróbmy tak. Tak, żebyście się tutaj nie ostrzeliwywali nawzajem. I czekajcie, o tutaj walnę. Patrzcie, jak raz przyspieszę, patrzcie, jak się o, patrzcie, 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 jak się rozbiegł, nie? Nie, wcale ja nie wiem.
Wcale, cholera, wcale. No ale dobra, mówi się trudno. A nie, jednak mi idzie tutaj, dobra, czym ty mi idziesz? Nie, z poborowa to... Wcale jestem poborową. To nie ma co nawet. Zaraz mi wejdą zasięg, lada chwila. No i obszarowe. Też nie ma za mało okrętów, żeby robić obszarowe. To by nic nie dało. Weź mi tutaj. Szybki ostrzał. O, idealnie mu wlali pod to. No teraz działa. Dobra. Teraz pójdzie artyleria. Nie wiem, czy... Mam nadzieję, że te dwa przynajmniej sieknie trochę. O! Dobra, to była piękna, piękna wrzutka. Piękna.
Good news, sir! The enemy general is dead!
No i bardzo dobrze. To teraz pójdzie pewna ofensywka tych samurajów. No, wszyscy wyglądają tak samo. Przypadek nie sądzę. No, strzelaj. Ty się bij w kawalerię. Ty się bij w nich. Ty się bij w nich. Jezu, patrzcie jaka. Patrzcie, jaka egzekucja to była. Nie, czekaj, co ty mi robisz? Masz mi strzelać.
Sir, your general is under attack!
Jak to? O matko, serio? Serio? Akurat to nie fajne było. Stój, przecież moich okręty siekasz. No, brawo.
A unit is running from the battlefield, sir.
Wiem, widzę. Fajnie. Jeszcze więcej tego, jeszcze więcej. Jezu, no wszyscy mi dezerterują, nie? Raz mi Kendena wzdechnie. Jezu, kiedy chcę coś wycofać, nie?
Damned lily-livered cowards! Your men are running, sir.
No fajnie. No, ci się rozsypali, fajnie. Za dużo tej zrobiłem piechoty po prostu i tyle. Z karabinami. No, na razie nigdzie zachęty generał. Zaś zwycięża ilość, a nie ja. Tak, to dobra. Patrzcie, dawaj go, dawaj ich. Dawaj ich. Dawaj mi. O, fajnie, jak jedno Kaczyński mi rozpierdziela 10 jednostek, nie?
A unit is running from the battlefield, sir.
Fajnie. Patrz, teraz drudzy. No, drudzy. I trzeci. Przenikaczni. Patrzcie, jeszcze mi generała zabiją, nie? To ma... To jeszcze, czekajcie, to jest jeszcze do ugrania, nie? Daj mi ich tutaj. Patrz, bo oni, no, oni się wrócili, całe szczęście. A poborowa, piechota. Co oni robią, halo?
Ej, what the fuck? To nie ma sensu, patrzcie. <laughs> Bo to mi odbiło na chwilę. Chyba bo tego nie przewidział. No ale dobra, lepiej dla mnie. I tak, mimo wszystko. Goście są pieni, ci też. Ja teraz nie oszukuję, żeby nie było, że sobie coś odpaliłem w tle.
One of your units can no longer fire, General.
Żeby teraz nie było, że ja sobie coś wymyśliłem po prostu. To jest serio, to się dzieje serio. Nic sobie nie odpaliłem. Więc tak. Na nich! Za naszych braci i przyjaciół.
You have triumphed over the enemy.
Pyrrusowe, no nie dziwię się trochę. Myślę, że ta bitwa będzie łatwiejsza. Będzie łatwiejsza. No ale po to też wziąłem prawie najwyższy poziom trudności. Właśnie, właśnie, patrzcie. Ale jemu zostało jeszcze mniej, nie? Połączę was tutaj. W jedno oddział po prostu połączę, wiecie? A zaraz mi dojdzie kolejna. Zaś mi zaraz wojska dojdą.
ご指示を。
Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Teoretycznie.
殿。
Na razie daj mi koniec tu. Była ciężka bitewka. Mam nadzieję, że już pozostałe będą łatwiejsze trochę. Ma to nie my. Jeszcze awansuje? A co może jeszcze awansować? Czekajcie. A daj mi ciebie. Daj mi ciebie, idź, daj mi ciebie.
準備は、
Napierniczaj mi w nich. Cały czas masz mi w nich napierniczać.
戦の準備はできております。
A jak już z tą armią się rozprawimy, co tam siedzi pod stolicą, to poślę to okręty zobaczyć, czy oni mają coś do obronienia stolicy. Bo jeżeli nie, to ja przypuszczę szybki... Jezu, dobra, weź mi go wezmij. Szybki kontratak. No, oczywiście, że mi idzie splądrować. Bilety idzie, kurna, PKP kupić jakieś.
Powinien go już teraz pokonać na spokojnie.
誉れがあろうか。
No i generał nie żyje.
殿、ご指示を。
O, i mamy awans.
良いにございます。
O, globus. Daj mi, nie wiem, też agresora. Chociaż nie, czekaj. Dajcie, bo ja chcę im później w bitwy nocne się bawić tym czymś. Na razie leć mi tu.
そのようにいたします。
Tutaj wyspotuj mi, czy oni coś mają. Jakieś armię. Mają jakąś armię, ta armia jest nic nie warta. Możliwe, że nawet teraz generała zabiję. Już głowy sobie nie dam uciąć za to. To jeszcze... Dajmy następną turę, bo znowu nie mogę nic ulepszyć. Ani nic kompletnie zrobić. Nie sprawdziłem, z jakim typem graniczę, z którym mi teraz powiedział wojnę. A, z tym, dobra, już wiem. I dobrze, że sobie tam armię zostawiłem jakąkolwiek. No, o co chodzi? Bardzo mało kasy dostaję, wiecie?
準備 は万端にござります。
Tak serio, serio to mówię. Ma jakąś drewnianą armatę tam. Dojo samurajskie. Nie wiem, czy mi się chce robić dojo samurajskie. To daj mi ciebie.
準備は万端にござります。準備は万端にござります。我 が刀は、いざ進まん。
A ty ruszasz tutaj. I zostajesz. Czekajcie, jak gejszę bym stąd wywalił?
私の役目は？ご命 令を。
Dobra, to niech gejszę wali tam.
お侍さ んたちには存分に。
Do stolicy. I koniec tury. Koniec tury, koniec tury. Ale mnie w gardle teraz. Drapie i to dosyć ostro. O! Ho, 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 ho. Kolega jego mi wypowiedział wojnę. No i szybki zapis, bo to mi się raczej wybroni. Dobra, straciłem tylko tych samurajów, których mogę sobie, znaczy tych włóczników, których mogę sobie zrobić dosłownie wszędzie. Mam teraz wojnę literalnie ze wszystkimi.
Pieniążków też nie mam. Tak, pieniążków też nie mam.
我が刀は殿のためにござります。準備は万端にござります。
Dobra, robimy wyścig do Berlina. Drugi wyścig do Berlina, ludzie.
殿、
Jezu, miasteczko im rozpierniczyłem.
ご指示を。
I wróć do stolicy.
いざ進まん。
ご命令は。お侍さんたちには存分に楽しんでいただきます。
Plus 6, no cholera, przecież macie... Wszystko w porządku jest przecież. No dobra, ja się tutaj panowie z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się wszystko spodobało. Jeżeli się tak spodobało, to możecie zostawić lajka. Subskrypcja, to nagrywam dla przyjemności, nie dla potrzeby. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć.